Gerand kropka P L.
Это ж не простая резина, а дорогущая вулканизированная резина против высокого напряжения.
Poprzedni odcinek. To nie zwykła guma, ale droga wulkanizowana guma odporna na, na wysokie napięcie.
Езжай! Не останавливайся!
Prowadzić, nie zatrzymuj się.
Поеду-ка я за твоим братом.
Pójdę po twojego brata.
Нам придется вернуться туда.
Będziemy musieli tam wrócić. Musimy znaleźć ten przedmiot.
Нужно найти этот предмет.
Masz na myśli ten?
Что?
Co?
Откуда он у тебя?
Skąd tu masz? Ale z jakiegoś powodu nie da się go otworzyć.
Нет! Если попытаться открыть ее силой, она самоуничтожится.
Nie, jeżeli próbuję stworzyć się jego siłą, ulegnie samozniszczeniu.
А ну!
To! Muszę zagrać pewną melodię w tym świecie.
Я должен сыграть
Muszę zagrać pewną melodię w tym świecie.
в этом мире!
K W sześć strzela! K W sześć nie wytrzymam drugiego strzału.
Widziałem czaszkę Patuna. Zawiera ona wiedzą portali do, do naszej skierował. Czaszka jest gdzieś tutaj.
Нам нужен этот череп.
Potrzebujemy tej czaszki. Daj mi ją.
Отдай мне его.
Stój! Wiem, kim jesteś. Wrogowie i zdrajcy. Wezmę posiłki. K W sześć, stój, to dziecko. Czy naprawdę potrzebujemy tej czaszki?
Да, только надев его, мы увидим наш дальнейший путь.
Tak, tylko zakładając, zobaczymy naszą dalszą drogę.
С чего мне вообще тебе верить?
Dlaczego miałbym ci wierzyć? Znam trochę Lewiatana.
Левиафана я хоть немного знаю.
Patrzeć. Strzelamy do całej osady, tak?
Э, и почему ты не поможешь своим товарищам?
A i z jakiego powodu nie chcesz pomóc swoim towarzyszom? Stałem się bardzo słaby i nie mogę pozwolić, by mnie znaleźli, dopóki nie wypełnię swojej misji. Żaden z nich nie jest żołnierzem. Jeśli potępiasz ludobójstwo narodów, Lewiatan nie może być twoim przyjacielem.
Мы уже рядом, но скоро светает.
Jesteśmy blisko, ale wkrótce zrobi się jasno.
Костюм лучше спрятать, чтобы мы были более мобильны.
Lepiej schować kombinezon, żebyśmy byli, byli bardziej mobilni.
Вблизи границы бардак полный!
Na granicy panuje kompletny bałagan. Nie wiadomo, kto kontroluje które terytorium.
Непонятно, кто какую территорию контролирует. Матильда!
Matyldo, wybacz mi, że byłem niegrzeczny.
Меня за то, что я был груб. Предательство Раты, пропажа брата повлияли на меня.
Zdrada Rattego, zniknięcie mojego brata zrobiły na mnie wrażenie, ale nie pomyślałem o tym, że tobie jest jeszcze lżej.
Но я не подумал о том, что и тебе было не легче.
По последним данным, ФВ заключен здесь.
Według najnowszych informacji F W jest tu uwięziony.
Будем надеяться, что его еще не привезли.
Miejmy nadzieję, że jeszcze go nie przewieźli, albo...
Или...
Или с ним уже покончили.
albo już z nimi skończyli.
Да, если мои часы не отстают, то с минуты на минуту.
O tak, jeśli mój zegarek nadąży, to za chwilę. To poetyckie.
Поэтично выходит. Оба брата в один день.
Obaj bracia tego samego dnia.
Ты его сын?
Czy jesteś jego synem?
А ты моя мотивация становиться сильней.
A ty jesteś moją coraz silniejszą motywacją. W porządku.
Справедливо! Я столько дней ждал этой
Czekałem na to spotkanie.
Матильда, бежать к зданию!
Matyldo, idź do budynku. Ja się tym zajmę.
Я с ним разберусь! Он еще должен быть жив!
On powinien jeszcze żyć. Ratuj mojego brata, Matyldo.
Поспешим!
Pośpieszmy się, musimy się z nimi rozprawić, zanim przybędzie gęś.
Ну хоть ты не носишь гладиатора!
Ale przynajmniej nie udajesz gladiatora. Nie nosisz tego głupiego hełmu.
Не носишь этот дурацкий шлем! Мне достаточно моих способностей.
Moje umiejętności mi wystarczą.
Не понимаю, как мой отец мог проиграть тебе.
Nie rozumiem, jak mój ojciec mógł z tobą przegrać. Biedni potrzebujemy pomocy. W naszym oddziale powstało pięćdziesiąt ciągów, ale zostaliśmy zaatakowani przez elektrogęsia. Nie ma drugiej ucieczki, potrzebujemy pomocy.
Мы никак его не пробьем!
Nie przebijemy się.
Стоим до последнего!
Walczymy do końca.
Хоть бы письмо не сгорело!
Mam nadzieję, że lis się nie spłonie. Uratuj starego brata, przyjaciela Fewe i kogoś, kto może znać szczegóły dotyczące Ratty lub dziesiątek żołnierzy.
Спасти старого друга ФВ или того, кто может знать детали про Ратте, или десятки солдат.
Chwilę później.
Мне очень жаль.
Bardzo mi przykro, Fewe.
Тебе оно не надо, парень.
Nie potrzebujesz go, chłopcze. I tak wezmę ten hełm, odłożę go i ucieknę stąd.
Я все равно заберу шлем. Положи его и беги отсюда.
Jest K W sześć i... Nie zrobimy tego. On, jest, on już nic nie rozumie. Czy więc jesteśmy lepsi od Lewiatana?
Пусти! От нашей миссии зависит судьба наших миров!
Puść go! Los naszych światów zależy od naszej misji.
Нам придется это сделать!
Musimy to zrobić. Zostaw ten hełm! Nie dotkniemy cię! To hełm mojego ojca, ty przeklęty zdrajco! To tyle, uciekajmy stąd szybko. Oddaj to! To wszystko, co mi zostało po ojcu!
Нам нужен портал.
Potrzebujemy portalu do... Uważaj!
Нет.
Nie!
Нам нужен портал к восточному вулкану.
Potrzebuję portalu do wschodniego wulkanu. Mistrzu, nie wyzdrowiałeś jeszcze całkowicie.
Подготовьте лучший металл на заводе.
Przygotuj najlepszy metal w fabryce.
Я скоро приеду.
Zaraz tam będę. Muszę zatankować.
Прокачайте его, чтобы получился такой монстр.
Ulepsz go, by stworzyć takiego potwora. Zrób wszystko dokładnie według rysunku. Wykonał go utalentowany inżynier.
Делайте все точно по чертежу. Его создал талантливый инженер. Когда-то я мечтал захватить ка вэ сорок четыре и сделать из него своего верного приспешника.
Kiedyś marzyłem o zdobyciu K W czterdzieści cztery i zrobieniu z niego mojego wiernego poplecznika.
Видимо, не судьба.
Najwyraźniej tak miało nie być, ale i tak zrobię mojego K W czterdzieści cztery.
Но я все равно сделаю своего ка вэ сорок четыре.
Panie generał T czterdzieści dziewięć chce do ciebie zadzwonić. Subskrybuj. Ciąg dalszy nastąpi.